TITANIC Banan, moi drodzy, to nie ściema, to prawda. W Pet Simulator X mamy coś takiego, zobaczcie sobie. Tutaj macie zdjęcie, ale pokażę wam też filmik. I moi drodzy, jak go zdobyć dzisiaj powiem wam w tym odcinku, chociaż będzie o to bardzo trudno i to będzie jeden z najdroższych petów, uwaga, za Robuxy. Ciekawe, nie? Zobaczcie sobie, Telanthric e, nagrał odcinek z osobą, która już posiada tego Huge TITANIC Banana. I słuchajcie, wygląda mega kosmicznie i co ciekawe, opowiem wam zaraz, jak go zdobyć, ale na, najpierw zobaczcie sobie, jak mega to wygląda, naprawdę kozacko. I teraz zobaczcie, słuchajcie, była wyprzedaż, zazwyczaj jest to późno w nocy, no bo wtedy w Stanach Zjednoczonych, gdzie Preston mieszka, jest poranek i zobaczcie sobie, Banana Build Into Games stworzył właśnie tego bananka, limitowana edycja. I była wyprzedaż, słuchajcie, tego banana i był chyba za ileś tam kilkadziesiąt robuxów. I za niedługo będzie otwarty do re- reselowania, słuchajcie, i będzie kosmicznie, kosmicznie dużo warty. Żeby zdobyć tego TITANIC Banana, trzeba było po prostu, słuchajcie, tego tutaj, trzeba było po prostu kupić tego bananka. I niektóre osoby już go dostały, słuchajcie. Także nieźle, naprawdę kozacko, słuchajcie, że zrobili taką ofertę. Szkoda tylko, że nam się nie udało, słuchajcie, zdobyć. No ja nie wiedziałem o tym, no szczerze mówiąc, no to było bardzo trudne, żeby to zdobyć. No bo wiecie, nie dość, że kto pierwszy, ten lepszy, to jeszcze trzeba było w nocy nie spać, zarywać nocki, żeby coś takiego zdobyć. No a wiecie, jak to jest u nas w Polsce, no to jest późny, późny wieczór, więc niestety dajcie znać w komentarzach, napiszcie, czy ktoś z was komuś się udało zdobyć tego banana i rzeczywiście, czy on daje tego TITANIC Banana. Byłoby naprawdę mega fajnie, jakby się e, udało. Jakby jak jakiś widz miał takiego bananka, to pokażcie jakieś screenki albo nagrajcie shorcika, żebyśmy mogli sobie e, zobaczyć. Jestem bardzo ciekawy waszych tutaj tych e, zdobyczy. No ale dajcie znać, co myślicie o tego typu rzeczach. Czy byście na pewno byście kupili te rzeczy za Robuxy, prawda? No ale trzeba przyznać, że kurka wygląda epicko ten banan, naprawdę mega fajnie. I mam nadzieję, że częściej będzie Preston coś takiego organizował. Kurka, no, aż żałuję, że się nie udało i że spałem wtedy. No ale wiecie, mam dzieci, to trzeba odsypiać potem. YouTube jakimś cudem polecił ten film tobie, więc kliknij w niego, obejrzyj koniecznie, bo jak poleca, to musisz, nie? To film ode mnie, jak chcesz więcej, to klikaj. No klikaj, klikaj.